Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie bezterminowe. Jest to czytanie z poradą na ten czas Waszego życia, czyli ten czas, kiedy potrzebujecie tego najbardziej. Dzisiaj razem ze mną jest mały pomocnik, który będzie przygotowywać afirmacje oraz zawieszki. Dobrze, zobaczmy sobie, moi drodzy, jakie jest przesłanie dla Was na ten moment Waszego życia. Co potrzebujecie wiedzieć, co jest dla Was istotne. Czytanie jest bezterminowe, więc moi drodzy, w każdym momencie Waszego życia, kiedy włączycie ten film, <laughs> jest ono ważne. Słuchajcie, pokazał się paź kielichów, a konkretnie Daughter of Cups, czyli księżniczka kielichów, czyli inaczej mówiąc właśnie energia delikatna, energia miłości, energia kreatywna, energia bardzo taka delikatna i wrażliwa. I paź kielichów zazwyczaj jest, moi drodzy, zwiastunem dobrych chwil w Waszym życiu. Jest też taką informacją, żebyście właśnie zaczęli wykorzystywać swoją kreatywność, swoją moc, swoją siłę, swoją twórczość. Tutaj widzę, że świeczka zgasła, więc na talerzyku zaprosimy nową świeczkę. Czyli coś, moi drodzy, dla Was też się będzie tutaj zmieniało w Waszym życiu. Zdecydowanie tak, ponieważ jeżeli świeczka gaśnie, to wchodzi nowa energia, nowy cykl. Pamiętajcie o tym, że zawsze, kiedy coś się kończy, tak naprawdę też coś nowego się zaczyna. Paź kielichów zaprasza Was do tego, moi drodzy, by właśnie postawić na kreatywność, na lekkość, na spontaniczność, na energię po prostu miłą, dobrą i życzliwą. To jest dla Was bardzo ważne, bardzo istotne. Może co dla niektórych też jest taki przekaz, by po prostu wybrać się gdzieś nad wodę, popatrzeć na kaczuszki, łabądki, ponieważ tutaj właśnie mamy takiego pięknego, malutkiego, no myślę, że to jest właśnie łabądek, łabądka, ponieważ w tej talii później mamy mamę łabędzicę i tatę łabędzia, więc tutaj właśnie to jest łabądek. Łabędź jest również, słuchajcie, przesłaniem dla artystów, dla wszystkich tych, którzy właśnie rozwijają się duchowo, by kontynuować to, moi drodzy, by wydobywać z siebie tą piękną energię, delikatną, wrażliwą i umieć też ją chronić, tak czuję. No dobrze, zobaczmy w takim razie, co jeszcze chce być powiedziane na ten moment naszego życia. Bardzo poproszę o pokazanie, co w związku z tym tutaj paziem kielichów.
Co w związku tutaj z tym paziem kielichów? Bardzo poproszę o pokazanie. Bardzo poproszę o pokazanie, co w związku z tym paziem kielichów. Również też jest przesłanie, że ważne mogą być dla Was dzieci, relacje z dziećmi. Być może wymagają odświeżenia, pielęgnacji, zadbania. As miecza. Jest to, moi drodzy, szansa. W tym czasie, kiedy będziecie słuchać tego czytania, ponieważ to czytanie jest bezterminowe i zapraszam Was też do playlisty czytania bezterminowe. As mieczy mówi o tym, że przychodzi do Was szansa na rozwiązanie pewnej trudnej sytuacji, jakiegoś konfliktu, być może właśnie czas na szczerą rozmowę, a być może szczerą rozmowę właśnie z dziećmi, a może z innymi ludźmi, ale As mieczy mówi też o tym, że wykorzystuj siłę swojego intelektu. To jest bardzo ważne dla Ciebie. Ukoronuj swój umysł, swoje myśli. Niech myśli, które masz każdego dnia, wspierają Ciebie, tworzą piękną, krystaliczną siatkę wokół Ciebie, a nie sieć pajęczą, która powoduje, że nie możesz ruszyć się w lewo czy w prawo. As mieczy też mówi o tym, że nadchodzi szansa na wyjście z jakiejś trudnej i patowej sytuacji. Że nawet jeżeli Ty teraz czujesz, że nie ma żadnych możliwości, że nic dobrego się nie dzieje albo że sprawa jest przegrana, to tutaj jest Tobie powiedziane jasno i wyraźnie, to nieprawda. Po prostu zobacz, że te możliwości tak naprawdę przychodzą do Ciebie i są wokół Ciebie i wystarczy tylko tak naprawdę chcieć. To jest tutaj takie przesłanie. Wystarczy tylko chcieć zobaczyć, że są pewne możliwości i szanse, których może nie odbierasz, ponieważ nie zauważasz czegoś, może jesteś do czegoś bardzo mocno przyzwyczajony i tego nie widzisz. Zobaczmy, z czym jest związany as mieczy. Bardzo poproszę o pokazanie, z czym jest związany as mieczy. Z dziewiątką denarów, czyli to jest też taka trochę energia mówiąca o tym, że wiesz co, Ty potrzebujesz na ten moment trochę zmienić swoje życie, wprowadzić więcej lekkości, bardziej otworzyć się na przepływ energetyczny, ponieważ 9 denarów mówi o tym, że może i jest Tobie wygodnie, może i jest Tobie bezpiecznie, może i dbasz o siebie, ale nie zamykaj się też tylko we własnej przestrzeni, nie koncentruj się tylko też na tym, co dla Ciebie, zobacz też szerzej, wyjdź poza własną perspektywę, zrób coś inaczej niż zwykle.
To jest ta szansa. To jest ta szansa dla Ciebie na rozwój, ponieważ dziewiątka denarów jest bardzo dobrą kartą, ale to jest też karta, która mówi o tym, że czasami się zamykamy, obudowujemy w tak zwanej strefie komfortu, która z czasem wcale nie jest strefą naszego komfortu, tylko strefą naszego dyskomfortu, ponieważ brakuje tam rozwoju. Dobrze, to teraz poprosiłabym mojego małego pomocnika o podanie mi charmsów. Dzisiaj sobie będziemy też charmsy oglądać z przesłaniem. Możesz wszystkie dać. Dobrze, charmsem przygotowana. Koń. Słuchajcie, wolność, pęd, rozwój, wolna dusza. Tak mi się to kojarzy. Więc tu jest powiedziane: podążaj naprzód, podążaj przed siebie. Zobaczmy, co dalej. Gwiazda, moi drodzy, rozgwiazda <laughs> oraz muszla. Dla mnie to jest przesłanie, że właśnie wyjdź ze swojej muszli, wyjdź poza to, co już znasz, masz opiekę, masz ochronę odgórną. Tak, ponieważ muszla jest też właśnie przesłaniem, że... Dobrze. Muszla jest przesłaniem, że właśnie mamy opiekę odgórną. Popatrzcie, tutaj mamy jeszcze serduszko, które jest w kłódce, ale, czyli to też oznacza, że widzisz, być może masz zamknięte serce, może masz zamknięte serce na nowe rzeczy, może masz zamknięte serce na innych, ale zobaczcie, dobra wiadomość jest taka, że jest też klucz. Czyli mamy klucz do tego serduszka, czyli to jest as mieczy. Mamy klucz, a energia właśnie księżniczki kielichów jest energią miłości, delikatności. I popatrzcie, i to jest właśnie czas waszego wzrostu, rozwijania waszych skrzydeł, unoszenia się ponad to, co stare, ponad to, co znane. Tak, tutaj położymy tego konika. Położymy tutaj tego konika. I popatrzcie, coś musi w waszym życiu umrzeć, coś musi się zakończyć. Przede wszystkim to, co musi się zakończyć, to wiecie co?
Właśnie ta dziewiątka denarów, ponieważ tak jak mówię, to jest dobra karta pod względem materialnym, ale czasami, kiedy pozostajemy zbyt długo w tej dziewiątce denarów, to właśnie nie ma tego rozwoju. Tracimy też nasze priorytety w życiu, wiecie, tu jest jakby też taka potrzeba ustalenia na nowo priorytetów. Nowy trzeba kierunek obrać. A ten kierunek nowy to jest właśnie ta energia lekkości, energia słońca, która mówi o tym, że wszystko to, co dobre, zostanie Tobie pokazane, zostanie Tobie oświetlone, te szanse i możliwości zostaną oświetlone. Przechodzisz transformację, o tym mówi Ważka. I to wszystko, co teraz się dzieje, będzie wymagało Twojego czasu. To jest kwestia czasu, to jest proces, ponieważ o tym mówi kukułka. Proces, byś mógł się stawać pięknym motylem. A kiedy staniesz się już tym motylem, i jeszcze tutaj zobaczcie, energia żółwia, czyli podążaj konsekwentnie do przodu. Powoli też, powoli, nie przyspieszaj pewnych rzeczy, ale zwróć uwagę na to, że być może w Twoim życiu jest za dużo ścisku, za dużo jakiejś takiej energii spięcia, blokad, braku postępu. Ale zobaczcie, teraz będziecie szli w zakotwiczenie się właśnie w tą energię lekką. I to będzie Was, moi drodzy, uwzniaślać, to będzie Was też chronić. Pojawi się w Waszym życiu miłość, uczucie miłości. Może miłość właśnie do Was przyleci, kiedy będziecie na to gotowi, kiedy tutaj otworzycie swoje serca. I odczuwam, że jest Wam pisana miłość partnerska, ale dla tych, którzy na przykład powiedzą nie, to niemożliwe, to odczuwam, że po prostu znajdziesz rodzinę duchową, poczujesz się kochane. Teraz poprosiłabym o 3 afirmacje. Dziękuję. Dziękuję. Możecie te afirmacje sobie zapisać i popatrzcie, jakie piękne przesłanie. Z każdą chwilą otwieram swoje serce na nowe. Uczę się rozumieć, że zmiany są potrzebne i konieczne, by wzrastać. Widzicie? To jest właśnie ta piękna energia, o której ja cały czas mówię w tym czytaniu, bo tak intuicyjnie go odbieram. Chciałam tutaj jeszcze powiedzieć, że kolejną afirmacją, czyli coś, co możecie sobie powtarzać każdego dnia. Z każdym dniem zaczynam doceniać czas. Staje się on dla mnie wartością bezcenną. Uczę się tak nim zarządzać, by być spełnionym człowiekiem. Zaczynam rozumieć, że wszystko przemija i ta chwila też minie. Zmiana jest jedyną stałą. Bardzo pięknie. I jeszcze Wow, to jest magiczne przesłanie, słuchajcie. Od tej chwili zaczynam uczyć się wyrażać siebie, tak by dbać o własne potrzeby i nie ranić przy tym innych. Piękna. Dziękuję za piękne afirmacje. Teraz jeszcze poprosiłabym o kilka karteczek z przesłaniem. <clears throat> Ok. I ostatnią karteczkę. Dziękuję. Więc tak, życie ma smak, więc czas odzyskać ten smak życia. Wyjście ze strachu, czyli prawdopodobnie to jest to, że właśnie zamknęliście się na życie, na szansę, na może właśnie tą lekkość, na kreatywność, na samych siebie, ponieważ kierował Wami strach i nie dopuszczaliście innych możliwości do swojego życia. Przychodzi ulga do Waszego życia także. To jest właśnie ta energia księżniczki kielichów. A także tutaj jest karteczka z przesłaniem o powierzchowności. No to posłuchajcie, bo może coś dla Was tutaj z tego będzie. Ładny wygląd, by inni mnie zaakceptowali. Mówienie tego, co nie jest zgodne z Tobą. Zarabianie pieniędzy dla luksusu tylko i wyłącznie. Uleganie modzie bez głębszych refleksji. To jest powierzchowność, moi drodzy, więc to jest przesłanie dla Was również. I ja uważam, że luksus jest bardzo duchowy i pieniądz jest bardzo duchowy. Ja jestem z tych, którzy uważają, że pieniądz jest odzwierciedleniem tego, jak dzieje się w naszym życiu. Jeżeli pieniądz płynie, to znaczy, że dzieje się dobrze, dlatego że pieniądz jest energią życia i płynie do życia, płynie do szczęścia. Aczkolwiek nie jestem za tym, by zarabiać pieniądz dla pieniądza, by się bogacić, a co gorsza budować na tym swoje poczucie wyższości. Może to dla kogoś jest jakieś przesłanie. Dobrze, moi drodzy, ja Wam bardzo dziękuję. Mój mały pomocnik, który tutaj dzielnie wybierał charmsy i karteczki, czuje się również doceniony. I jeszcze jedno przesłanie na zakończenie. Ostatnią karteczkę poprosimy. Niezależność. Zobaczcie, jaki piękny motyl. Kobieta, która ma skrzydła motyla. Decyduj za siebie. Korzystaj z prawa wyboru. Wszystkiego dobrego, buziaczki i pa pa.